A dzisiaj na zachód słońca wejdziemy z Magdą na ten oto wulkan. O, San Pedro, 3020 metrów. Około 1200 przewyższenia. Sporo. Niby prowizoryczna kuchnia, a jedzonko wspaniałe. Ziemniaczki, jajeczka i kukurydza. Dziękuję. Smacznego. Dzięki. No to lecimy dzisiaj na ten wulkan. Za chwilę 3 osoby plus przewodnik. Niestety bardzo irytującą rzeczą w Gwatemali jest to, że wiele miejsc jest teoretycznie lub praktycznie niebezpiecznych i zaleca się wzięcie przewodnika, a już szczególnie na ten wulkan. Fajnie byłoby sobie samemu pochodzić, bo trasy nie są ciężkie, a tak musimy dodatkowo płacić. Po 200 kecali na osobę, czyli po stówę mniej więcej złotych. No to czekamy na przewodnika, niech się zjawi.
12 cada tuk-tuk.
Hola, buenas tardes. Więc mamy grupę czteroosobową. Zostaliśmy podzieleni na dwa tuk-tuki. Dojechaliśmy tuk-tukiem i zaraz zaczniemy marsz. Jesteśmy we czwórkę, okazało się. Jak nie jedziemy w słońcu, to jest całkiem nieźle, ale i tak już zdążyłem się spocić. Droga nie jest trudna, na przykład w porównaniu do Acatenango to jest luksus. Przynajmniej pierwszy punkt widokowy na wysokości 2173 metry.
No, no es negro claro. El cuello marrón.
Dobra pauza, nie jest zła. Już ponad 2400 metrów, a oznacza to, że jesteśmy w ponad połowie. Coraz wyżej, coraz zimniej, ale nie jest źle. Spoko drzewo, 400 lat. Jakiś dziwny dźwięk. Dzikie zwierzęta grasują tutaj. Jak ktoś chce, to tutaj kapelutek w rozmiarze M sobie wisi. Nie wierzę, że na szczycie uda nam się zobaczyć coś, cokolwiek, ale zawsze jest taka szansa, że chmura akurat skończy się przed szczytem. Wtedy przynajmniej będziemy widzieli inne wierzchołki i zachód słońca. Gran Abuelo, duży dziadek, takie drzewko sobie rośnie. No klimat jest, to na pewno trzeba przyznać. Dotarliśmy do miejsca, gdzie normalnie można się rozbić namiotem, ale my tego nie robimy. Ciekawe, ile lat już tu stoją.
Wygląda na to, że tam chmur nie ma wyżej. Jednak coś zobaczymy. A to jest kurza nóżka. Śmiesznie wygląda, śmiesznie się nazywa. No, to udało nam się wejść. Niestety widoczność jest taka sobie, ale zobaczymy, poczekamy. Już za chwileczkę, już za momencik będziemy na samym szczycie wulkanu San Pedro.
Buen trabajo, Matías.
Muchas gracias, Lorenzo.
Aquí estamos.
Muy bien.
Sí.
Wow.
No tanta vista, pero sí pueden ver el volcán Atitlán.
Sí. Ale znaczy starałem się do tego podchodzić na luzie, w sensie, że wiedziałem, że jeżeli tu nic nie będziemy widzieć, to nie będę zły. Mamy trochę szczęście, bo żeśmy weszli i odrobinę później chmury zniknęły. Oczyściło się. Widok jest czysty, jest pięknie. Widać dwa wulkany. Nawet Atitlán, który zwykle jest w chmurach, teraz jest ładnie widoczny. To wchodziliśmy taką ekipą. Tu możemy sobie kopać bitcoiny. 3020 metrów. Dziwne, że to dopiero pierwszy szczyt podczas tej wyprawy, chociaż byłby Acatenango, ale nam nie wyszedł z wiadomych powodów. To już po zachodzie słońca. Schodzimy sobie. Schodzimy z górki, w drugą stronę będzie łatwiej. Nie jest na szczęście tak sypko jak na Acatenango, więc git. Powinno pójść sprawnie. Skończyliśmy hajka, jesteśmy bardzo zadowoleni z widoków, bo mogło być zdecydowanie gorzej. Zostaliśmy odwiezieni tuk-tukiem do miasta. Pożegnaliśmy się z Magdą i Samuelem, który był naszym towarzyszem, a teraz czas na odpoczynek. Opuszczamy pokoik. Hej ty! Na dachu widok jest tylko trochę lepszy. Zmieniamy hotel na inny hotel, a w tym samym mieście. San Pedro La Laguna. To zmieniamy hotel Paraiso na Peneleu. Jeszcze pomagamy koleżance Kindze zanieść, a raczej przechować plecak na krótko. 9 minut pierwsza pokazuje Google Maps.
Docieramy. Tak blisko, tak daleko. Klimat jest zupełnie inny. To na pewno dzielnica nieturystyczna. Dalej od portu. Ale okej, będzie dobrze. No jest elegancko, zmiana na plus. Dziś z rana, w piątek, 2 lutego, mamy z sobą widoczność na jezioro, ale nie szkodzi, bo popłyniemy do Santa Cruz, więc będziemy zwiedzać miasto. No ale zawsze fajnie się zwiedza, widząc wulkany aktualnie, tak trochę jak przez mgłę. Dodatkowo w San Pedro La Laguna z rana czuć taki charakterystyczny zapach dymu, bo palą pewnie czym popadnie. Całkiem spore. Jest za 25 kecali. Do Santa Cruz niestety bileciki są droższe, bo po 50 kecali za osobę, w dwie strony. No to witamy w Santa Cruz. Początkowo planowaliśmy nawet wybrać nasz szlak pomiędzy San Marcos a Santa Cruz, ale turyści są regularnie napadani i zaleca się pójście większą ilością osób w grupie, najlepiej z przewodnikiem, nie w weekendy, nie po zmroku, nie za wcześnie, więc jednak zdecydowaliśmy się nie iść, nie chce nam się płacić fortuny za przewodnika za taki prosty szlak. Ma on 9 km, jest naprawdę polecany, ale nie warto. Nie warto ryzykować. Nie tym razem. Punkt widokowy, płatność 5 kecali. A do tej skrzynki właśnie wrzucamy. My już rzuciliśmy. Miasto jest położone wysoko. Zatem od portu trzeba trochę iść do góry. No, schody też są spoko, tutaj fajnie pomalowane. Kolejne ładne murale, a my pod górkę do miasta.
Parę sklepów, ale oprócz tego chyba nic. Parę knajp, restauracji. Żeśmy trafili do jakiegoś lokalnego baru, który ma jadalnię na górze.
Poszliśmy na dół kupić jakieś jedzenie. Okazało się, że jest ukryte pomieszczenie. Więc pani nas zaprowadziła na lewo, potem na górę i znaleźliśmy się w takim pomieszczeniu bardzo prowizorycznym. Przynoszą składane stoliki, jak już mają klienta. I potem kładą obrus.
Ale myślałem, że taka miejscowość, w której jest mniej turystów, w zasadzie puste ulice, że będzie trochę taniej, a jednak nie. Hamburgery są droższe niż w San Pedro, ale zamówiliśmy pizzę quesadillę z kurczakiem za 60 kecali, no i kawka wzięłaś za 10, czyli bez mleka.
Czyli 10.
No ta pizza quesadilla wygląda porządnie.
Trochę wyglądało w środku jak w kanciapie, ale za to jedzenie było pyszne. I 35 zł zapłaciliśmy za pizzę quesadillę i za kawę.
Bo chyba tak przeważnie bywa, że właśnie te niepozorne miejsca mają świetne jedzenie. Zaszliśmy jeszcze pod kościół, bo tutaj jest kilka bardzo ładnych muralów religijnych. Przejdziemy się i zobaczymy. No i w dół na molo, powiedzmy na plażę, nad wodę. A chociaż trochę się znowu warunki atmosferyczne pogorszyły. Słońce gdzieś zaszło za chmureczkę. Coś tu na dole palą i strasznie śmierdzi. No nie da się oddychać. Idziemy teraz w tym dymie. Hola! Pojawiły się fale, a wczoraj nawet później fale były spokojne, więc to nie ma zasady. Tu się wszystko szybko zmienia. Zastanawiam się, czy w tym hostelu rzeczywiście jest darmowe piwo, jak wskazuje nazwa Free Cerveza. Jakoś wątpię, ale byłoby świetnie. No to jak teraz iść? No chyba tak. No to chyba mamy naszą pseudoplażę. A jakby ktoś się pytał, to tam za mną są wulkany. Patrycja oczywiście spróbowała, popływała. Dla mnie było za zimno. Teraz lecimy do portu i opuszczamy to najwyżej położone miasto nad jeziorem. Nawet nie musieliśmy czekać, od razu z marszu. Wsiedliśmy na łódź i chyba teraz odpływamy. Myślę, że nas teraz nieźle wybuja.
Nie polecam siedzieć z przodu, bo trzaska głową też nieźle. Lepiej do tyłu, jak jest okazja, ale my nie mieliśmy możliwości wyboru. Teraz parę osób wysiadło w San Marcos, więc zmieniliśmy miejsce. Przypadkowo spotkaliśmy jeszcze kompanów jutrzejszej wyprawy, czyli Magdę i Jeffa.